W drugiej serii sto trzydzieści trzy i pół z pierwszej. Ten, z tego pierwszego skoku byłeś zadowolony?
Znaczy nie do końca, ale, ale to był dobry skok i drugi nie był tak dobry i szczerze mówiąc już moja cierpliwość się skończyła i to jest no, najgorsza informacja dla mnie jak na razie i cieszę się, że teraz jest odpoczynek, bo to mi się przyda.
No spokojnie, no, to jest dopiero początek sezonu. Myślę, że trzeba się uzbroić cały czas w tą cierpliwość, bo, bo, bo to musi być klucz do sukcesu.
Tak, no lepiej późno niż wcale, ale wiadomo, że im wcześniej, tym lepiej. No, cały czas pracuję nad tą cierpliwością, ale ciężko być zadowolonym po takim konkursie jak dziś, kiedy nawet dobry skok nie daje dobrego miejsca i no, gdzieś ta cierpliwość kiedyś się musi skończyć, więc tak mówię, cieszę się, że jest, jest teraz taki czas yy, spokojny, jest dłuższa przerwa od następnych zawodów Pucharu Świata. Mam nadzieję, że będzie możliwość spokojnego treningu i, i że to będzie drogą do powrotu do formy.
Maciek, ty mówisz, że są dobre skoki, ale one się nie przekładają na wyniki w konkursach. Zastanawia, ja wiem, że na gorąco. Zastanawiasz się, dlaczego tak, ta, tak się dzieje, co tam się w twojej głowie e, dzieje.
Wydaje mi się, że wiadomo, te dobre skoki to nie są jeszcze optymalne skoki, bo nawet tak w pierwszej serii ja czuję, że to jest dobry skok, ale jest jeszcze duża rezerwa i takich skoków trzeba oddać kilkadziesiąt, żeby złapać automatyzm, większy luz i później zrobić kolejny krok naprzód. Jeżeli no, nawet po pierwszej serii chcę zrobić malutki kroczek naprzód, to to wszystko znowu się wali i tutaj po prostu potrzebny jest czas, potrzebna jest cierpliwość, a no, tego w tej chwili nie ma.
Powiedz mi, pytałem się wczoraj o te narty, wróciłeś do tych starych z początku sezonu, czy, czy jechałeś na nowych?
Tak, to są moje stare narty, miałem lepsze czucie na nich i myślę, że to była dobra decyzja, no ale wiadomo, narty same nie skaczą.
I ostatnia rzecz, ty mówisz o odpoczynku, ale chyba mimo wszystko, Maciek, będzie ciężko, bo środa, czwartek zgrupowanie w Zakopanem, Mistrzostwa e, Polski później w drugi dzień świąt, no i zaraz turniej czterech skoczni. Gdzie tu ładować baterię z drugiej strony?
Znaczy, ja nie potrzebuję odpoczynku fizycznego, bo fizycznie czuję się bardzo dobrze. Potrzebuję tylko i wyłącznie odpoczynku psychicznego, żeby głowa gdzieś odpoczęła, zresetować się i, i nabrać ochoty do rywalizacji.
To wyłącz telefon, resetuj się i życzę powodzenia.
Dziękuję.